Łukasz Ostrowski, Sento Auta. Dzień dobry. Dziś Skoda Superb. Jedni mówią Superb B, inni Superb z 2013 roku. W nadwoziu kombi, dwulitrowy diesel, 170 koni mechanicznych i wszystko spięte z automatyczną skrzynią biegów DSG. Z zewnątrz felgi aluminiowe, 17. No to wiadomo, ma czujniki parkowania z tyłu, z przodu, przyciemniane szyby. No wielki to jest samochód. Słuchajcie, to jest turbo, długi Passat. Jamnik go można nazwać. Ale to tak pół żartem, bo serio to naprawdę jest kawał wozu. Kawał wozu, fajnie, bo ma pełen serwis. O przebiegu pogadamy sobie w środku. Teraz patrzymy sobie na ten oto piękny, biały pojazd. Jak tam obchód? Mamy to, mamy to, mamy to. Dobra. Bagażnik. Oczywiście duży. Duży, wielki, przepastny. Duży. Zamykamy bramy. Z tyłu. Jak to z tyłu? Turbo, mnóstwo, dużo miejsca. Wiadomo, są mocowania Isofix, są szyby w prądzie. Tu z tyłu jest nawet wyświetlacz. Te drzwi jakie długie. Fuh. No z przodu też wcale nie są krótsze, żeby nie było. Dobra. Elektryczne szyby, reglowanie drzwi, fotel. No. Dobra. Siadamy do środka. I co teraz? I co teraz? Klucze są dwa, pełna serwisówka. Trzeba odpalić ten pojazd po prostu. Dobra. I teraz tak. Zobaczcie. Na spokojnie. Przyjrzyjmy się, jak wygląda kierownica. No. Przyjrzyjmy się, jak tutaj ten panel środkowy wygląda. Listwy, dekory. Jak gałka wygląda. Tutaj te wszystkie przyciski. Jak ręczny wygląda. O właśnie. Jak to wszystko wygląda. Przecież to ma 300. Ludzie święci. Świat się kończy. Dlaczego o tym mówię? Taka Skoda, mam nadzieję, że takich wynaturzeń już jest coraz mniej i to już jest kwestia marginalna. Ale to nie jest samochód, który będą lubiały niektóre autohandle. Dlaczego? Bo ma pełen serwis. Niech klient pojedzie, kupi taki samochód. Coś mu się stanie. Wężyka nie będzie można dostać, będzie tylko w oryginale.
I tu się nie zrobi 200. Fajnie jakby było 200, nie? O, to by wszyscy uszami klaskali. To by wszyscy uszami klaskali. No. Ale te auta tyle mają, słuchajcie, 13 rok produkcji, teraz mamy 14, 11 lat, no niespełna 30 tysięcy w roku. No po prostu ktoś kupił Skodę w dieslu, w automacie, po to, żeby nią jeździć. I ona, słuchajcie, drugie tyle specjalnie kulnie. Ale na tych portalach ogłoszeniowych tylko będzie scrolling, scrolling w poszukiwaniu igły z jak najmniejszym przebiegiem, w jak najlepszej cenie. Czy ja wam powiedział, że to ma z tyłu LED lampen? A, bo jest automat, więc się tylko dzienne świecą. Ma LED lampen. Z przodu też ma LED lampy. Czekaj, nic mi nie przejedzie, bo tutaj jest ten. No. Mamy to. Superbik. 2.0, 170 koni, skrzynia DSG, 13 rok. Hej.